Serio, ludzie, nie przegapcie tego hitu w Action, bo promocja jest tylko do poniedziałku. No i zobaczcie, jest on zrobiony na wzór Dysona i działa bardzo podobnie. Dobra, odpalam go sobie. Tutaj ma tryb normalny, który działa do godziny. Tu ma bateryjkę. Tutaj mamy tryb intensywny, no i wtedy jest już troszkę głośniejszy. No i tryb eko. No i patrzcie, ludzie, tutaj mamy taką stację ładującą i tutaj można sobie zawsze po odkurzaniu włożyć ten odkurzacz i on praktycznie zawsze jest gotowy do pracy, no bo ile możemy odkurzać mieszkanie? Na przykład 25 minut, odkładamy sobie tutaj na miejsce i na następny dzień mamy po prostu gotowy do pracy. Kolejna fajna rzecz to jest to, że do tej stacji ładującej możemy sobie włożyć każdy gadżet, który przychodzi z tym odkurzaczem. Czyli taka szczoteczka do trudno dostępnych miejsc, rura, która jest regulowana i możemy sobie ją rozciągnąć. No i oczywiście nasza ssawka główna. W zestawie dostajemy dodatkowo taki filtr HEPA, a jeden mamy tutaj gdzieś umieszczony w odkurzaczu. Chyba tutaj jest, z tego co pamiętam. Także jest to promocja miazga, wszyscy to kupują i polecają. Ja wam mogę napisać w komentarzu, w jakich punktach można to dostać.